Hello, witajcie, z tej strony Soulu. Dzisiaj pokażę wam bardzo fajną mapkę, a mianowicie Vault of Atziri, czyli Skarbiec Atziri. 20% quality oczywiście, jest to mapka unikalna, która nie posiada w ogóle potworów na mapie. Mamy 1827 Increase Item Rarity, czyli możliwość do zgarnięcia legend. No i moi kochani, chcę wam pokazać, jak mapka wygląda w środku, także zaczynajmy. Wkładamy mapkę oczywiście do naszego pojemnika na mapy w Hideoutie. Ciach. I aktywujemy mapkę plus 20 quality. Myślę, że naprawdę będziecie zadowoleni i mam nadzieję, że wypadną nam jakieś fajne legendy w mapce, choć nigdy nie wiadomo. Jak widzicie, mamy zwiększone item rarity, mamy 115% rarity i 12% quality. Nie jest to dużo, ale wziąłem sobie itemy, jakie tylko mogłem, plus oczywiście 4% quantity jeszcze mamy tutaj wzięte, jak widzicie, z craftingu, bo gdy mamy własny globus na mapy w Hideoutie, to mamy możliwość sobie dodania te quantity w zależności od poziomu naszej zany. Także wchodzimy sobie do mapki. No i jak widzicie, wow, jesteśmy tu <laughs> pierwszy raz, powiem wam. Kurczę, jeszcze nie byłem tutaj, naprawdę, coś niesamowitego. Jak widzicie, okej, sama krypta, są chesty, otwieramy. No, jak na razie nic, jakieś malety. Ciekawy jestem. O, zaraz zobaczymy, co to jest. O, proszę bardzo, Sacrifice of Dusk. Ducha widziałem, ducha widziałem, widzieliście to? <gasps> Jest duch. Dawaj tego ducha! Dawaj tego ducha! O, ciekawe, czy się uda. No, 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 jeszcze troszeczkę i... Jest! O, tylko sceptera wyrzucił, no nic nie szkodzi. Okej. <coughs> Duchy! <laughs> Duchy, moi kochani. Okej, no to lecimy dalej. Słuchajcie, otworzymy wszystkie skrzynki, jakie tylko tutaj zapotkamy. Jak widzicie, aktualnie mało ze skrzynek wypada. Nic ciekawego jak na razie. Ciekawy jestem, czy jakaś legenda. Sobie dzbany rozwalimy Flame Blastem. Aktualnie właśnie jesteśmy buildem pod Flame Blast. Tutaj Blast Rain. Okej. Build pod Flame Blasta. Tak jak widzicie, otwieramy sobie wszystko. Bach. Duża skrzynka. Uuu, mapa. Trochę rzeczy tutaj dla moich wspaniałych członków. Jesteśmy oczywiście z Inkajem i z Muridem. Pozdrawiam was, chłopaki, serdecznie. No i co? Chłopaki będą zbierać, kurde, dropy. Moon Knight, nice, super. Okej, przechodzimy dalej. Bach, rękawiczki zabieramy.
I otwieramy następne skrzyneczki. Powiem wam tak, widzę dużo skrzynek, jakieś duchy były. Niby nie powinno być potworów, no ale w sumie duch to nie potwór. Ciekawe. Ciekawe rozwiązanie w sumie z tymi duchami. No, o, następny duszek dla ciebie. Lecimy, lecimy, lecimy. O, skubaniec szybki jest. Czekaj, czy się uda. Kurczę, no. Nie mogę go trafić. Co za skubaniec, dobra. A, nie mam many. A, spierdzieli nam, no. No, jeszcze chwila. O, w ostatnim momencie nam spierdzielił, no. No nic, okej. Otwieramy dalej skrzyneczki, nie ma co. Co my tu mamy? Vaal Power Siphon, okej. Widzę, że same shity jak na razie nam lecą, same shity. No, mam nadzieję, że chociaż jedna legenda się nam trafi, naprawdę. O! Co mamy tutaj? Conductivity. Co to wyskoczyło? Coś... A, widzę, jakaś szósteczka tam, nie dla nas. Okej. Ciekawy jestem, czy jakby solo by się tutaj weszło, to czy dałoby radę jakąś fajną legendę wydropić. Nigdy nie wiadomo, prawda? Okej, otwieramy dalej. Large skrzyneczka, bach, parę scrolli. Jak widzicie. Większość skrzynek nic nie wypada, widzicie, że nic nie wypada. Otóż itemy wypadają, tylko że mamy filtr, który nie niweluje nam te itemy, które są no trashowe, tak? Czyli co jeszcze? O, mamy! Spider Silk Rope. O, proszę bardzo, identyfikujemy, bach. Deco Cavenant, proszę bardzo. Socket Gem are supported, but 15 chaos damage, 20 inteligencja, 20 reduce maximum life, energy shield i blood magic. Fajne, ciekawe. Ciekawe. Ciekawe, czy pod Flame Blasta, jakbyśmy robili pod Poison, to czy to by dało radę. Spróbujemy, spróbujemy. Na pewno zrobię jeszcze Flame Blasta pod Poison, jak padnę tą naszą wspaniałą postacią. Także okej, mamy jedną legendę, słuchajcie, zarąbiście moim zdaniem. Super, już coś wypadło. To już jest coś. Kurczę, i dla nas, nie? Ale fajno. Otwieramy dalej, bach. Okej. No i ciekawy jestem. Tutaj nie ma już nic. Otwieramy jeszcze tutaj. Kurde, muszę przeskakiwać. Nie wziąłem sobie nic do przeskakiwania, także będziemy musieli wszystko dreptać na nóżkach, ale nic nie szkodzi. Kurczę, fajna mapka, powiem wam. Pierwsza raz. <gasps> Jest legenda! Imbued Wand. O, chyba Moonsorrow z tego co widzę. Give! A zaraz wam pokażemy tutaj na czacie, jak ta różdżka wygląda. O, proszę bardzo.
Okej, właśnie zaraz niech nam tylko zlinkują na czacie. I wam zaraz pokażę, co to mamy. Tak jak myślałem, jest to Moonsorrow, jak widzicie. Planet Blind, bardzo fajna różdżka, jak idziecie pod Lightning Damage. Także naprawdę super, bardzo fajnie. Very nice, very nice. Okej, otwieramy dalej. No ciekawe, kurczę, proszę bardzo. Pierwsze pomieszczenie i już mamy dwie legendy, także nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, mam nadzieję, że te legendy chociaż się zwrócą i tak dalej. Fajnie, że mapka padła nam plus 20 quality, z czego widzicie ten drop jeszcze jest większy. Kurczę, nie mieści mi się, muszę powyrzucać traszę, będziemy zbierać tylko to, co nam się wydaje słuszne i dobre. Okej, jakieś kamyczki, bach. Tarczy nie potrzebujemy jak na razie. O, Sacrifice at Dusk. Super. No to już chyba wszystko z tego, co widzę. Okej, nie wiem, jeszcze się przebiegniemy, zobaczymy dookoła, czy wszystko jest na pewno. Okej, chyba wszystko. No cóż, pomieszczenie numer 2, lecimy. Z tego, co pamiętam, to już będzie ostatnie pomieszczenie, także więcej nie będzie. Otwieramy wszystkie skrzyneczki. Bach, bach. Jest Sacrifice at Dawn. Superowo. Okej, otwórzmy dalej. Pach. I bum. Zwoik. Portal scroll, buty widzę jakieś, ale to później, na razie nie mamy za bardzo miejsca. Okej. Sacrifice at Midnight. Nice. O, coś tam spadło. Cóż to spadło? Cóż to... A, wyrzucają itemy chłopy. W sumie dobrze, niech zbierają w jedno miejsce, to potem sobie zobaczymy, co to mamy. Niech identyfikują na spokojnie. Bajerki, szmerki. Pewnie i tak już miejsca nie mają, żeby dalej coś robić. No, powiem wam, że grobowiec zarąbisty. Klimat naprawdę czuć. O, mamy ducha, mamy ducha, mamy ducha. O kurde, ale twardy. Skubaniec się szybko rusza. Ha, nie mogę go trafić. Kurde, spierdzieli nam na bank. A, prawie. No jest trudno. Okej, otwieramy dalej. Bach, bach. Tutaj już nic nie widzę. Okej, Silk Hood. Nie mam miejsca jak na razie. Okej, lecimy dalej. Tutaj mamy trzy jeszcze chesty. Large, o i scrolle. Scrolle, rękawiczki. Dużo scrolli, jak widzicie, mnóstwo scrolli. Myślałem, że będzie więcej waluty niż scrolli, no ale nieważne.
Spodziewałem się jakiegoś Exalta tutaj, o, ale chyba się nie zapowiada na to, żeby tu był jakiś Exalt. Jak na razie nawet Chaos nam nie wydropił. Flame Surge. Fajny skill Flame Surge, teraz buffa dostał. Chromatic! O, chociaż tyle. Tego nie podniesiemy, nie damy rady. Okej, Orb of Chance, proszę bardzo. Jak widzicie, staram się wam otworzyć każdą część Sacrifice of Dusk. No żebyście mogli zobaczyć sobie wszystko, tak? Wiadomo, że różne rzeczy mogą się zdarzyć, a nie będę wszystkiego skracał, tylko lepiej jest obejrzeć sobie całość. Na pewno, no cóż, może nam jeszcze polecieć legenda także. Także, okej, kurde, jestem zawalony cały normalnie. Okej. Sacrifice of Dawn, no, podnieść nie mogę. Co by tu wyrzucić? Kurczę, muszę pomyśleć. No okej, zidentyfikujmy sobie to, to jest shit. A już nam dziabnął. Spokojnie, nic nie szkodzi. Okej, jeszcze tylko zostało parę skrzynek. Jakieś orby. O, widzę duży large chest. Zaraz otworzymy. O! Regret! O, chociaż tyle Orb of Chance i Regret, słuchajcie. Nawet nie najgorzej. Okej, sarkofag. No już powoli nam się kończy, słuchaj. O, Cartographer Chisel. Proszę bardzo. Kto by się spodziewał? Tutaj nam duszek spierdzielił, skubaniec. Okej, chodźmy teraz na środek. Otwórzmy te małe, zaraz otworzymy te duże. Bach. No cóż. Nic. Jeszcze ostatnia szansa i koniec. A już myślałem, że będzie legenda. A tu lipa. Okej, chyba wszystko już z tego, co widzę. Chyba już wszystko. Tu jeszcze parę, bach. Okej, czy coś pominąłem? Sarkofag, oczywiście, jakby było inaczej. Tu już nic nie widzę. Okej, no i co? Mamy Moonsorrow, moi kochani. Mamy The Covenant. Także myślę, że nawet spoko, bardzo fajnie. No cóż, dwie legendy zawsze wypadły, także jest dobrze. No, wydaje mi się, że bardzo fajny drop, super. Mapka niesamowita, także mega, naprawdę super, naprawdę niesamowicie. No i cóż, moi kochani, no. Udało się. Zrobiliśmy grobowiec Atziri, w sumie skarbiec Atziri, skarbiec Atziri na 20 quality. Superowo. Także dzięki za uwagę, moi kochani, trzymajcie się i do następnego filmiku. Hej!